Jakie czołgi, samoloty i B W P są produkowane w Europie? Europa troszkę zaspała. Europa, która ma potężny potencjał, która w przeszłości potrafiła produkować bardzo duże ilości sprzętu i była jednym z tych czołowych producentów, jeśli chodzi o nowoczesność, jeśli chodzi o nowe rozwiązania, ale też masowość. No, można powiedzieć, że troszkę hmm, w tej materii spadła na bardzo niskie miejsca, jeśli spojrzymy na cały świat. Ale nadal, jeśli chodzi o ten potencjał, jest to możliwe, że to może zostać przywrócone. Tylko że no, pasowałoby się troszkę obudzić i zauważyć, że świat się troszkę zmienił. Ale co dzisiaj produkuje Europa? No i może zacznijmy od czołgów. I tutaj zbyt dużo <laughs> nie ma do powiedzenia, ponieważ właściwie jest tylko Leopard dwa. Tak, ta produkcja Leopardów dwójek powoli się rozkręca. Troszkę zaspano. Jeśli chodzi o innych producentów, to oni właściwie nie istnieją. Jeśli chodzi o Wielką Brytanię, to ona modernizuje swoje Challengery do wersji Challenger trzy, no ale ze wsparciem niemieckim. Jeśli chodzi o Leclerca, to tutaj hmm, oczywiście niby, no nie niby, ale ta produkcja, to znaczy linia produkcyjna jest zakonserwowana, no ale nie ma podwykonawców, więc przywrócenie produkcji Leclerców byłoby niesamowicie drogie. Oczywiście na horyzoncie mamy K F pięćdziesiąt jeden. Tak, tutaj K F pięćdziesiąt jeden będzie produkowany tutaj dla Włoch. Oni go mm, zrobią, to znaczy zostanie opracowany czołg na bazie K F pięćdziesiąt jeden i tak wówczas będziemy mogli powiedzieć, że w Europie są produkowane dwa czołgi. Leopard dwa w najnowszych wersjach i on też będzie modernizowany do jeszcze nowszych oraz właśnie K F pięćdziesiąt jeden. Ale na dzień dzisiejszy mamy Leoparda dwa i do stu nowych czołgów rocznie. Niezbyt dużo, tylko że te moce produkcyjne rosną. Jeśli chodzi o samoloty, to jest zupełnie inaczej. Jeśli chodzi o wielozadaniowe samoloty bojowe, to tutaj mamy francuskie Rafale, europejskie Eurofightery oraz szwedzkie, troszkę lżejsze samoloty, czyli Gripeny. Ponieważ kiedy spojrzymy na Gripena, to jest to konstrukcja odpowiadająca F szesnaście w najnowszych wersjach. Tak, nawet najnowszy Gripen to jest F szesnaście na przykład w wersji V. Natomiast jeśli chodzi o Eurofightera, jeśli chodzi o Rafaela, to jest to konstrukcja troszkę większa, to jest coś takiego jak F piętnaście E X, no ale nadal samoloty wielozadaniowe. I są to jedne z najlepszych samolotów wielozadaniowych generacji cztery i pół. I tak tutaj znowu Europa troszkę zaspała, troszkę postawiła na przykład na F trzydzieści pięć, I plany opracowania samolotu piątej, piątej generacji przerodziły się w opracowanie już samolotu szóstej generacji. Zaspano. Ale jeśli chodzi o lotnictwo, to jeśli chodzi o Eurofightera, Rafale'a, w mniejszym stopniu również Gripena, to jednak nadal Europa w tej materii jest na bardzo silnej pozycji. Nadal Europa, można powiedzieć, potrafi bardzo dużo, jeśli chodzi o produkcję, produkcję lotniczą. Podobnie jeśli chodzi o samoloty transportowe, o latające cysterny, o awaksy, tu Europa nadal dużo może. No, żeby jeszcze tak dużo zamawiała. Ok, bojowe wozy piechoty. I tu skoncentrujmy się na tych najnowszych, czyli B W P Puma. Tak, on nadal będzie zamawiany. B W P Lynx też zamawiany. C V dziewięćdziesiąt dalej zamawiany. Ajaxy, Ascody dalej zamawiane. I to jest te najważniejsze. Oczywiście mamy jeszcze francuskie, mamy włoskie, ale to są te najważniejsze elementy. No i oczywiście B W P Borsuk. Jeśli chodzi o bojowe wozy piechoty, jest po prostu bardzo dobrze. I kiedy spojrzymy na te B W P, to są jedne z najnowocześniejszych B W Pów na świecie. Puma, Borsuk, Lynx, najnowsze C V dziewięćdziesiąt. O Ajaksie nie będę mówił. On, mam nadzieję, że rozwiązał problemy, które z nim istnieją, które z nim są, ale czy to było prawdziwe rozwiązanie, czy takie rozwiązaliśmy? Jeśli wiecie, o co chodzi. Jeśli chodzi o B W P, jest to na bardzo dobrym poziomie. Jeśli chodzi o marynarkę, to tutaj Europa po prostu wymiata. Jeśli chodzi o fregaty, jeśli chodzi o inne typy okrętów nawodnych, podwodnych, to tutaj Europa nadal ma bardzo dużo do powiedzenia. Jeśli chodzi o nawodne, podwodne, nadal Europa jest jednym z czołowych państw, jeśli chodzi o produkcję tego typu sprzętu. Więc jeśli chodzi o czołgi, jest dosyć średnio. Jedyny do tej pory poważny producent dopiero rozwija własne zdolności. Dopiero pojawia się K F pięćdziesiąt jeden. Dopiero za trzy cztery lata rozpocznie się pewien zakres produkcji K dwa u nas. Jeśli chodzi o te czołgi, to jest po prostu najgorzej, no ale według niektórych no, są inne systemy ważniejsze od tego typu wyposażenia. Jeśli chodzi o B W P, jest bardzo dobrze. Tutaj nie ma Europa czym się wstydzić. No może zamówieniami, czyli zbyt <laughs> niewystarczającą ilością, jeśli chodzi o te zamawiane środki. Jeśli chodzi o lotnictwo, też jest bardzo dobrze, ale tu zaczynamy zasypiać. Europa jako taka zaczyna zasypać i te programy opracowania już szóstego, samoloty już szóstej generacji, oczywiście one się toczą.
I one się, można powiedzieć, zrealizują, no ale na to musimy poczekać około dziesięciu lat, ponieważ w tej materii też jesteśmy w stanie to zrobić. Mówię, my w znaczeniu, no Polska to Europa, Europa centralna, no więc środkowa, więc tak to należałoby określać. Ale Eurofighter, Rafale, Gripen są i są bardzo dobrymi samolotami odnoszącymi sukcesy eksportowe. Tankowce transportowe również. Jeśli chodzi o śmigłowce, też Europa ma dużo do powiedzenia, też produkuje bardzo nowoczesne konstrukcje, też konstrukcje, które zdobywają potężny, odnoszą sukcesy na całym świecie. W przypadku marynarki również. Tylko że największym problemem Europy jest chcieć. Tu nie chodzi o to, że nie potrafimy, tylko że nie chcemy. Jeśli chodzi o lotnictwo, jeśli chodzi o inne elementy, chociaż tutaj jeśli chodzi o lotnictwo, to europejskie jest bardzo silne, nie ma takiej chęci, że na przykład w skali iluś lat podwoimy, potroimy własną produkcję. Chociaż jeśli chodzi o A M O, to ktoś stwierdził, że tak i Europa była w stanie dwu, trzy, czterokrotnie, w niektórych państwach nawet dziesięciokrotnie zwiększyć te moce produkcyjne do poziomu, którego się nikt nie spodziewał, te na przykład dwa, trzy lata temu. Więc jeśli się chce, to się da. No jeszcze można by powiedzieć o armatochaubicach, mamy Archery, Caesary, pancerhaubice, kraby, więc się da. Tylko trzeba chcieć i zamawiać. Więc jeśli chodzi o możliwości produkcyjne, jeśli chodzi o sprzęt, jaki ma do zaoferowania Europa, to trzeba pamiętać, że jak najbardziej Europa jak na razie nie odstaje. Przynajmniej jeśli chodzi o większość tych rzeczy, o których mówimy. Tylko że efektem tego, że te zamówienia były przez wiele lat niewielkie, że no nie inwestowano w to bezpieczeństwo, jest to, że moce produkcyjne w większości tych rzeczy są niezbyt duże, że zapasy, rezerwy są niezbyt duże, że przyszłość takich programów jak Czołg Przyszłości, czy też samolot kolejnej generacji są opóźnione. Rzeczy, które bylibyśmy w stanie opracować bez większych problemów, w znaczeniu Europa, nie tak dokładnie my. No i miejmy nadzieję, że ta Europa się po prostu obudziła, ponieważ my należymy do Europy i dużo naszego bezpieczeństwa powinno zależeć od niej. No ale czy ona będzie chciała? To jest inne pytanie. Tylko chciałem w tym materiale po prostu pokazać, że tak, Europa potrafi budować bardzo nowoczesny sprzęt, jeśli chce w bardzo dużych ilościach i to sprzęt, który no nie ma się czego wstydzić. Jeśli chce Europa, to potrafi zbudować równie dobry sprzęt jak na przykład Stany Zjednoczone.
Tylko że no nie za bardzo chce. Jakby przez te ostatnie trzydzieści kilka lat troszkę bardziej chciała, no to wyglądałoby to zdecydowanie inaczej. No ale bez chęci nie ma efektów. Więc nie jest źle, tylko że za tym nie jest źle powinny iść inne ruchy. No u nas to samo. Jesteśmy w stanie produkować Borsuka, jesteśmy w stanie produkować nowoczesną armatohaubicę, jesteśmy w stanie produkować nowoczesną łączność, jesteśmy w stanie produkować wiele innych rzeczy, tylko że przez długi czas brakowało chęci i nadal brakuje chęci inwestowania w własne rozwiązania, a nie kupowania czegoś z zewnątrz. I to problem i nasz, i niestety innych państw. Więc miejmy nadzieję, że i u nas, i w innych państwach to zostanie rozwiązane. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję, że jesteście, oceniacie, komentujecie, subskrybujecie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie. Dziękuję też za wsparcie. Komentarz z super podziękowaniem, czy też funkcja wspieraj. Bardzo Wam za to dziękuję i oczywiście zapraszam Was ponownie.